Witam Cię po raz kolejny. Registate Project Finance o finansowaniu w prostych słowach. Dziś postanowiłem nagrać krótki odcinek zainspirowany długą rozmową z moją klientką na temat tego, czym jest spółka celowa, jak się ją wykorzystuje, jakie są jej zalety. Spółka celowa bardzo często przejawia się jako wymaganie banków w finansowaniu. W potocznym języku używa się również skrótu S P V lub S P V K z angielskiego Special Purpose Vehicle, co przy tłumaczeniu dosłownym znaczy wehikuł specjalnego celu. Tak więc, jak sama nazwa wskazuje, spółka celowa jest wehikułem, w którym masz przeprowadzić inwestycję, tą celową właśnie, czyli Twoją inwestycję mieszkaniową, komercyjną lub inną. Spółki celowe najchętniej są to spółki z o o najczęściej, albo spółki komandytowo, rzadziej spółki komandytowo-akcyjne. Zakłada się je głównie po to, aby mieć transparencję wszystkiego, co tam się dzieje. Jest to głównie też wymóg banku, który widzi, jak prowadzone są przepływy, jak realizowany jest budżet, sprzedaż, księgowania na bieżąco oraz jest pewny, że wszystkie sytuacje majątkowo-prawne są w tej spółce. Czyli spółka staje się właścicielem gruntu, pozwoleń, zawiera umowy przedwstępne, rezerwacyjne lub umowy najmu, umowy o roboty budowlane. Czyli bank, zabezpieczając się na przykład na udziałach takiej spółki i kiedyś może chcąc to zwindykować, przejmuje Twoją spółkę z całością projektu, nie bawi się w wydzielanie tego. Spółkę celową zakłada się też z różnych innych względów, na przykład wydzielenie swojej sytuacji majątkowej. Możesz mieć problemy gdzie indziej, a tutaj być tu dość klarownym i wciąż możesz przeprowadzić i podnieść się, jeżeli masz to w spółce celowej. Przeprowadza się ich również z takich względów, jak na przykład mm, chęć zyskania przy sprzedaży do funduszu inwestycyjnego. W momencie, kiedy masz to prowadzone w spółce celowej i dobrze prowadzoną księgowość, polecam naprawdę dobrego księgowego w zakresie księgowości zarządczej, a nie tak zwanego bookkeepera, czyli trzymającego księgi. Czyli masz dobrze powydzielone konta analityczne, masz na bieżąco tak naprawdę zrobione raportowanie finansowe. Do czego jeszcze więcej? Odpukać. Spółka normuje Twoją sytuację w przypadku śmierci, czyli załatwia wszystko na poziomie udziałów. To załatwienie również na poziomie udziałów jest istotne również z poziomu Twojej płynności, bo udziały w spółce można u notariusza sprzedać w zasadzie jednym podpisem, tak? Przynajmniej w spółce z o o. I Przenieść własność spółki na kogoś innego w momencie sprzedaży. Nie czekasz na wpisy hipoteczne, nie, nie zmienia się właściciel nieruchomości, tylko właściciel spółki. Tak więc same zalety. Transparencja, kontrolowalność. Wymogiem też banków jest to, żeby w takiej spółce nie było zatrudnienia, czyli żeby nie było ewentualnych regresów z kodeksu pracy, z Państwowej Inspekcji Pracy. Spółka celowa również pomaga Ci w procesie budowlanym, jeżeli masz zwroty V A T-u, bo one są bardzo widoczne, coś zapłacone, niezapłacone i czy jest to w konkretnym celu związanym z działalnością. Oraz pozwala w większości przypadków, jak mówiłem, zamknąć odpowiedzialność majątkową w tym podmiocie i wydzielić ją od innych. Naprawdę, jeśli macie możliwość, używajcie spółek celowych. Życzę Wam powodzenia w inwestowaniu i dziękuję, że jesteście ze mną. Powodzenia.